Witam Was serdecznie. Troszkę minęło od ostatniego materiału, ale miałem trochę wypoczynku. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy porozmawiali trochę o sukcesie. Czym on jest, jak go osiągnąć i czy warto go osiągnąć. Sukces to jest takie coś, co właściwie każdy z nas pragnie, dąży do tego, chciałby to mieć, chciałby tego dotknąć, poczuć i jakby w ramach tego funkcjonować. Nie każdemu to jest dane, choć nie każdy do tego też dąży. Bo jednym wystarczy tylko i wyłącznie zwyczajna stabilizacja, spokój doraźny, rodzina i to jest dla nich sukcesem. I nie ma nic z tym złego. Nie każdy musi uczestniczyć w wyścigu szczurów i za wszelką cenę dążyć do tego, żeby być bogatym, pięknym i wiecznie młodym. Ale jak już masz taki plan, żeby być bogatym albo osiągnąć w cudzysłowie sukces, bo dla każdego sukces może być czymś innym, tak jak wspomniałem. No ale załóżmy, że sukces dla ciebie to jest bycie bogatym. Bogatym niekoniecznie takim, żeby być multimilionerem albo miliarderem, tylko mieć fajną stabilność finansową, która ci pozwala na różne ruchy w ramach samospełnienia też później, czyli nie wiem, odpoczynek, wakacje, wykształcenie dzieci, spokój, nie wiem, dom, działka, fajny samochód, motor, co sobie wymyślisz, jak to jest. Dążenie do tego sukcesu nie powinno przesłaniać nam wszystkiego, czyli żeby nie odsuwać się, mało się nie wywróciłem, żeby nie odsuwać rzeczy, które są bardzo ważne życiowo na bok, czyli na przykład rodziny, dzieci i nie poświęcać wszystkiego tylko i wyłącznie dlatego dla własnych pomysłów w ramach tego, jak dojść do tego sukcesu. Zawsze mnie trochę to irytowało, że na przykład, bo sukces może być na różne strony, na przykład dla himalaisty to jest zdobywanie na przykład ośmiotysięczników, tak? I goście jadą na parę miesięcy w góry, siedzą w namiocie, marzną, piją kawę albo coś mocniejszego, nieważne. Siedzą tam i po prostu w jakimś celu, żeby osiągnąć swój, można powiedzieć, trochę egoistyczny sukces. Robią to i pozostawiają rodzinę. Bardzo dużo ryzykują.
Ponieważ zdarza się, że niektórzy nie wracają stamtąd. Rodzina cierpi. Nawet nie o to chodzi, że jak nie wrócisz, tylko o to chodzi tak zwykle pragmatycznie, no bo dzieci zostały w domu z żoną, trzeba się nimi opiekować, wszystko spada na jedną osobę, a nie jest podzielone. Przecież jak jesteś w Nepalu, to chyba nie zaprowadzisz dzieci do przedszkola albo nie ogarniesz zakupów i innych rzeczy, które normalnie się dzieją w ramach obowiązków życiowych. I to mnie zawsze wkurzało, bo jakby ten sukces, dotarcie do tego sukcesu jest poparte cierpieniem innych, tak można powiedzieć. Może nie jakimś wybitnym, bo na końcu, jeżeli wszystko pójdzie fajnie, to wszyscy się cieszą, dzieci też się cieszą, że mam tatę himalaistę, który zdobył tam <clears throat> K2, czy tam jakieś inne szczyty i jest to jakiś powód do dumy. No ale patrząc przez pryzmat tylko i zwykły rodzinny, no to tego gościa nie ma przez kilka miesięcy w roku. I tego się nie da odzyskać. No okej. I tak jak mówię, to jest egoistyczny sukces. I to też trochę idzie biznesowo, no przecież oni się z czegoś utrzymują. To nie jest tak, że mają sponsorów, ktoś im za to płaci, że oni tam jedzą, <laughs> jeżdżą i tam gniją w górach parę miesięcy tylko po to, żeby wejść na szczyt któregoś pięknego dnia, jeżeli im się uda. I to jest taki sukces bardzo egoistyczny. W sukcesach biznesowych trochę jest podobnie. I też ważne jest to, żeby nie przesadzić, czyli żeby nie szaleć i nie iść po prostu w taki wir tego biznesowego podejścia, że po prostu siedzę 24 godziny na dobę i zajmuję się jakimś przedsięwzięciem. Mam wszystkich bliskich w dupie. Jak jesteś studentem samotnym, chapeau bas, możesz się w to bawić bez żadnego problemu, bez żadnych uszczerbków dla rodziny. Ale ja zakładam wersję taką, że masz rodzinę, bo ja patrzę trochę przez pryzmat swój. I naprawdę nie chciałbym jakby nawet w imię dużych pieniędzy poświęcać całych dni tylko po to, żeby realizować swoje ambitne plany biznesowe. Bo można robić to trochę lżej. Okej, zejdzie się trochę dłużej.
Znaczy nie wiadomo, czy zejdzie, czy nie zejdzie, ale no w sensie takim, że ta próba ogarnięcia tego tematu prawdopodobnie będzie bardziej rozciągnięta w czasie. Tylko i wyłącznie dlatego, że jednak nie porywasz się na to w taki sposób, że po prostu rzucasz wszystko, wszystkich, zamykasz się w temacie i po prostu żyjesz jak kloszard i robisz dany projekt biznesowy. Uważam, że to nie ma sensu, bo sukces nawet mniejszy da ci większą satysfakcję, jak wiesz, że ci pewne rzeczy ważne też nie umknęły w międzyczasie. Dzięki czemu będziesz po prostu bardziej szczęśliwy, no tak mi się wydaje. Bo ja na przykład mam bardzo dużo roboty, dużo pracy, ale staram się jakby to trochę wyłączać w międzyczasie, tak żeby dzieciaki też miały trochę ojca, a żona męża, żeby to było trochę jakoś tak bardziej namacalne, a nie tylko na papierze. I bo nic mi nie odda straconych lat ewentualnie w imię mojego, w cudzysłowie, sukcesu, który sobie wymyśliłem i nawet na końcu spełniłem. Bo sukces jest naprawdę bardzo fajną rzeczą i daje naprawdę bardzo fajnego kopa energetycznego, że przez swoją determinację, swój pomysł, swoje zaangażowanie coś się udało. To nie ma nic naprawdę lepszego chyba. No chyba, że <laughs> ci się nie uda. No ale zakładamy ten optymistyczny scenariusz, że jednak się uda na końcu, więc ten sukces sam w sobie jest bardzo fajną rzeczą, ale nie kładźmy na szali rzeczy, które są bardziej istotne życiowo versus tego, żeby ten sukces osiągnąć, bo później się może okazać, że połapiemy się po paru latach, że ten sukces to jest na bazie jednego wielkiego gruzu, który po sobie zostawiliśmy w ramach tego, że tak ambitnie podeszliśmy do planu. Bo można być ambitnym i dążyć do sukcesu, ale w gruncie rzeczy robić to bardziej spokojnie, z równym zaangażowaniem, ale nie szaleństwem. I wszystko będzie ok. Grunt, żeby się jednak udało na końcu. I do tego was namawiam, żeby po prostu mieć rozsądek i taką wagę w tym, żeby nie za bardzo szaleć w ramach dążenia do sukcesu. Tak jak wspominałem, nieważne czy jesteś himalaistą, czy innym sportowcem, czy masz inne pasje. Chodzi o to, żeby te pasje nie... Takie jest moje zdanie, ale to nie uważam, że jestem jakiś najmądrzejszy na świecie, ale takie jest moje zdanie, że po prostu, żeby moje pasje, ambicje przykrywały wszystko inne, co jest życiowo ważne, na poczet tego, żebym ja osiągnął sukces. Bo ten sukces koniec końców będzie wtedy taki nie do końca spełniony, no bo spotkasz się z rodziną po 10 latach, a dzieci ci powiedzą, że na przykład, albo żona, jak się jeszcze będziesz miał tą żonę, ale ciebie to nie było 10 lat w domu, bo robiłeś tamto, siamto, tamto. I za każdym razem, jak przyjeżdżałeś do domu, to dzieci cię musiały na nowo poznawać na przykład, nie? I jak cię już poznały, to za chwilę znowu wyjeżdżałeś. Tak to mniej więcej wygląda. Ale ciężko ludziom też odbierać tego typu motywacji albo takich chęci, jeżeli je mają w sobie, bo ich nie przekonasz. No ale ja tylko przedstawiam swoją opinię, która jest, wydaje mi się, rozsądna, bo każdy dzień stracony, szczególnie z małymi dziećmi, pokazuje tylko i wyłącznie, że robiliśmy jakieś tam błędy, mi się wydaje. Ale nie chcę być smutny, więc jeżeli macie swoje marzenia, które chcecie spełnić w ramach dążenia do swojego sukcesu, to trzeba w nie brnąć, trzeba je atakować, ale nie szaleńczo, tak mi się wydaje. Oczywiście to nie chodzi, żeby robić to na leniucha, że coś tam zacząć, rozgrzebać i <laughs> nie dokończyć z nadzieją, że po prostu samo się to rozkręci i zrobi. W życiu samo się nic nie zrobi, więc trzeba być naprawdę zaangażowanym, ale bez wariactwa, tak zwyczajnie w świecie. Dlatego wydaje mi się, że to, co wam dzisiaj powiedziałem, powinno wam też dać trochę do myślenia, żeby po prostu dążyć do swoich celów w ramach osiągania sukcesów.
Ale nie za wszelką cenę, bo sukces za wszelką cenę może spowodować to, że wiele innych rzeczy się wyłoży, wywali, których później będziecie bardzo mocno żałowali. A tego bym nie chciał, bo wolałbym, żebyście byli tak zwyczajnie w świecie szczęśliwi. Więc życzę Wam sukcesów. Jeżeli podoba Wam się mój materiał, dawajcie suby. Pozdrawiam Was serdecznie.